Halo, halo. O, siema, masz podpis. Uważaj, creeper z tyłu! Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z podglądania graczy na moim serwerze Minecraft. Wlatuję intro i lecimy z odcinkiem. Słuchajcie, ja nic nikomu nie mówiłem, że ja będę cokolwiek nagrywać. Ten gość już tutaj przed chwilą go próbowałem podglądać i mu rozdałem taki właśnie podpis, jak tutaj widzicie. I ogólnie teraz będę rozdawał wam podpisy. Jak będę nagrywał odcinek i będę was podglądał, to po prostu będę rozdawał tym osobom, które jeszcze takowego podpisu nie dostały, to taki podpis właśnie będą dostawać. I tak, mi się wydaje, że możemy ustalić sobie jakieś hasło, że jak na przykład ja was będę podglądać na serwerze, że będę łazić i wam dam podpis, to że zamiast pisać na czacie, bo wtedy ludzie się szczają, że ja podglądam i gracze i po prostu idzie słabo, więc ustalmy sobie, że jak widzicie, że ja was podglądam i rzucam wam jakieś podpisy czy coś, to powiedzmy, że się kręcicie dookoła w ten sposób. Powiedzmy, że to będzie takie tajne hasło, że się po prostu kręcicie dookoła, jak zauważycie, że jesteście podglądani, więc kręćcie się dookoła na serwerze, jak będziecie i jak ja was będę podglądał. A więc tak, jeszcze trzeba wam pokazać właśnie, jak wyglądają te podpisy. Zapraszam was ogólnie na serwer, macie w tej chwili IP na górze i teraz tak, ja wam pokażę, jak wyglądają te podpisy. Tak to wygląda. Podglądany przez Ryba Venryba mamy Unbreaking X i mi się wydaje, że ja sobie teraz takie podpisiki tutaj wezmę. Jako że osób na serwerze jest 6, to minus ja to 5 i Szymek XD66 już był podglądany, więc wezmę sobie 4 podpisy, tą resztę możemy wyrzucić. Na Invisibility będę się tepał, może w ogóle na Game Mode 3, żeby na pewno mnie nie usłyszeli, więc teleportujemy się do pierwszej osoby, którą będzie Ryba Venryba to nie. Shrek to kozak, proszę bardzo. Shrek to kozak jest, mi się wydaje, w jakiejś swojej przenośnej bazie. Tak się ona tutaj, jak widzicie, prezentuje. No Shrek to kozak już jest zawodnikiem, jak widzicie tutaj w żelaznej zbroi oraz z tarczą. Tu jest chyba jego piesek. W tej chwili sobie coś przetapia w właśnie piecyku. Jest on pod ziemią, pod wodą, więc raczej jego... Aha, okej, on ma taką bazę. No raczej trudno będzie znaleźć tą jego bazę, ponieważ mają pod ziemią. Tak to wygląda. Taka mi się wydaje, on dopiero rozpoczyna tutaj pracę nad właśnie swoją bazą na serwerze. Właśnie tutaj przed chwilą zostawił przejście, więc mi się wydaje, że on dopiero tutaj rozpoczyna budować bazę. O, w tej chwili wyszedł sobie na górę. Okej, zobaczymy, co będzie robił na tych bagnach. Okej, zobaczymy, co się będzie działo. Ja jestem na Game Mode 3 i wiecie co, dobra, teraz wezmę sobie Game Mode 1 i uwaga, pyk, rzucam mu podpis. I zobaczymy, co zrobi. Halo, podpis. Ciekawe, kiedy w ogóle ogarnie, że ma jakiś podpis w ekwipunku. Uwaga, zobaczymy, czekajcie, wziąłem sadzonkę, wyrzucę, wyrzucę. Czekajcie, zobaczymy, kiedy ogarnie, że ma jakiś podpis.
Czekajcie, czy już go zauważył? Nie wiem. O, zauważył, patrzcie. Zauważył, że ma podpis. I oh yeah, dobra. Mi się wydaje, że możemy się teleportować do kolejnej osoby. O, jak widzicie, zaczął się kręcić. Wy też jak zauważycie, że was podglądam, to tak się kręćcie dookoła po prostu. I wtedy to będzie takie tajne hasło, że wiecie, że jesteście podglądani, zamiast pisać na czacie, to możecie robić coś takiego. Dobra, lecimy sobie do kolejnej osoby, którą będzie Shrek to Kozak już był. Krowa 555, bardzo kreatywny nick. Krowa 555 jest bardzo niedaleko spawna, jak właśnie sobie tutaj biegnie na przygodę normalnie tutaj Krowa 555. Jak widzicie, troszeczkę tutaj w sumie nie wie, co robić. No na razie to jest chyba taki początkujący gracz serwera. Chyba będzie zbierał drewno. Nie, nie będzie zbierał drewna. Nie wiem, co on tutaj będzie chciał robić. Aktualnie biegnie przez przestworza normalnie w poszukiwaniu, nie wiem, albo miejsca na domek. O, proszę bardzo, będzie ścinał drewno. I teraz patrzcie. I pyk, rzucam podpis. Okej, wziął podpis do ręki. Zobaczymy. Czekajcie, on w ogóle, okej, ma podpis. Przeczytał. W ogóle przeczytał on to, czy w ogóle on tego nie przeczytał? Nie wiem, nie wiadomo. Nie wiadomo, nie wiadomo. Okej, zobaczymy, co się stało. Zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Czy on odczytał to? Na pewno on to odczytał. Mam nadzieję, że nic nie napisze i mnie tutaj nie... O, dobra, nic nie napisał. To jest dobre, że nic nie napisał na czacie, mnie tutaj nie zdradził. Ogólnie pod poprzednim odcinkiem z serwera było bardzo dużo wyświetleń, chyba 150 wyświetleń, chyba tam po półtora dnia od opublikowania, więc naprawdę wam dziękuję, że tak lubicie te odcinki. Tymczasem teleportujemy się do Michaś 34, czy tam Michas, nie wiem. On już tutaj jest, jak widzicie, w diamentowej zbrojce, proszę bardzo, pięknie już sobie idzie. Tutaj jest bardzo zdewastowana część serwera, z tego co widzę, ale również jest to jakoś nie jakoś super daleko spawna. Tu jest nawet chyba w ogóle, czy to jest w ogóle jego baza, czy to jest w ogóle nie jego baza, nie wiem, co to jest za baza. To jest chyba już jakaś ograbiona baza. Ja tu byłem kiedyś. Byłem tutaj kiedyś w tej bazie, ona już jest ograbiona. I Michas 34 w tej chwili biega sobie po świecie ze swoim żelaznym ostrzem oraz chyba będzie próbował ubijać jakieś krowy na jedzonko. Nie wiem, co on tutaj dokładnie robi. Biega po świecie, chyba też będzie szukał miejsca na bazę. To czekajcie, ja tutaj tak jakoś podlecę i pyk, masz podpis. A chyba nie zauważył, chyba nie zauważył. To czekajcie, jeszcze trzeba raz. I no nie, nie mogę rzucić. Pyk, podpis. No podpis. No weź, zbierz pan ten podpis. No ja nie mogę, poczekajcie. Poczekajcie, to wiecie co, ja się może pokażę. Efekt ryba, ryba clear. Halo, jestem tutaj. Halo, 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 jestem tutaj. Jestem tutaj, halo, halo, halo. O, siema, masz podpis. Uważaj, creeper z tyłu! Pff, <laughs> Dobra, dostał podpis, ja sobie z powrotem daję niewidkę i lecimy do jeszcze jednej osoby. O, jak widzicie, już tutaj zaczął sobie kucać. No mówię, kręćcie się dookoła, to będzie takie tajne hasło, że już wszystko będę wiedział. Dobra, ja sobie tutaj damy, słuchajcie, efekcik ryba Venryba i tepamy się do Dylan Anop. Jeszcze on nie był trollowany, o, się dowiedział, że ja tutaj jestem. Ojojoj, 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 game modę, game modę, bo tu się źle dzieje. Czekajcie, nie wiem, czy się dowiedział. Idzie. To chyba w ogóle jest tor dla wagoników, ale on idzie tutaj na pieszo. Nie wiem, co on w ogóle tutaj kmini. Nie wiem, co on tu robi. O, proszę bardzo, jeszcze szybciej zaczyna biec. Wiecie co? Ja tutaj mu rzucę podpis po prostu tak na tych torach. Czekajcie, ja gdzieś tu się pojawię. I pyk, masz podpis. A, zobaczymy, zobaczymy. Podpis, wziął podpis i uwaga, czy odczytał? Mam nadzieję, że odczytał. On już wie, że ja tutaj jestem. O panie. No, podpisik, na odcinku będę. Tak, dokładnie będziesz na odcinku, możesz siebie potem szukać na odcinku. Gratulacje, dobra. Czekaj, daj mi ramkę. Nie, nie ma żadnej ramki. Dobra, idziemy na spawna. Mi się wydaje, że się udało podglądanie dzisiejsze gracze. Czekajcie, bo mnie nie widać. Mnie nie widać, efekt clear. Dobra. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że pod tym filmem również będą takie ogromne wyświetlenia, tak jak w poprzednim, tak jak właśnie pod poprzednim filmem właśnie z tego serwera jest już aż 150 wyświetleń, a minęło półtorej dnia, więc naprawdę no gratuluję, gratuluję, dziękuję wam, że aż tyle osób ogląda właśnie te odcinki. Wbijajcie na serwer rybacraft.tasrv.com wersja 1.12.2. Ja się z wami żegnam, na razie i cześć!